Zapytałem o to, bo też w świecie, w którym żyjemy, część młodych ludzi pragnie i, i chce być sobą i często to jest też pewien rodzaj inności, ale dostają często za to po łapach, zwłaszcza dzisiaj.
Proszę pana, dotyka pan znowu czegoś, na jaki temat mogę mówić długo, bo to jest coś niesamowitego. Ta obawa młodych ludzi, że grupka, która dyktuje lepsze trampki, lepszy kontakt, lepsze wyniki sportowe, lepsze coś tam, odrzuci mnie, bo ja akurat w tym jestem słabszy. To jest przerażające, bo jeśli oni nie wykują w sobie tej odporności na to, że trzeba siebie i swoją wartość dopracować czy uznać, to to jest makabra. To jest odrzucenie, to jest samotność, to jest samobiczowanie się, to jest coś niebywałego. I to zawsze było, tylko obawiam się, że nasilenie takich y, sytuacji teraz jest większe. Nie odczytałem tego jako wyraz pogardy czy czegoś, a niestety pogarda i prześladowanie w tej chwili zaczynają królować i to jest okropne.